Trzy zawodniczki KTS-u Zamku Spar Tarnobrzeg, Li Chien, Natalia Partyka i Kinga Stefańska znalazły się w czteroosobowej kadrze Polski, która za niespełna 2 tygodnie w Lizbonie walczyć będzie o medale Mistrzostw Europy w tenisie stołowym.
Nasza tarnobrzeska trójka będzie reprezentowała Polskę w Lizbonie, co jest kolejnym przecież sukcesem klubu. Oprócz tej trójki zagra również Katarzyna Grzybowska z drużyny z Sochaczewa. No i z tą czwórką trener Michał Dziubański, któremu bardzo chcę pomóc, gdyż nam się bardzo dobrze współpracuje. No, będziemy próbowali zawalczyć być może o medal w Lizbonie. Chcemy wrócić do przeszłości, w przeszłości, kiedy Li Qian była liderką zespołu. Polska, przypomnę, miałem zaszczyt prowadzić reprezentację Polski w roku 2009 w Stuttgarcie, zdobyła wicemistrzostwo Europy. A Li Qian z kolei grając w Ostrawie rok później zdobyła brązowy medal. Także spróbujemy razem z trenerem Dziubańskim odnieść kilka sukcesów z reprezentacją Polski.
Znany jest już skład półfinałowych spotkań w Nice Polskiej Lidze Żużlowej. Lider PGE Marma Rzeszów zmierzy się ze Startem Gniezno, a Orzeł Łódź z GKM-em Grudziądz. Już w najbliższą niedzielę w pierwszym meczu rundy play-off rzeszowianie walczyć będą na wyjeździe.
Musimy być dobrze przygotowani, być przygotowani na wszystko. Spodziewamy się na pewno też bardzo twardego toru. Będziemy chcieli w tym tygodniu potrenować jeszcze gdzieś może w Polsce, chociaż na ten tydzień, na koniec tygodnia zapowiadają też w Polsce opady deszczu. Także zaczynamy przygotowywać się już od dzisiaj, żeby nic nas nie zaskoczyło.
Mieliśmy tam w rundzie zasadniczej dosyć trudny mecz. Trochę się nie układało, dosyć było strasznie dużo wykluczeń. Myślę, że teraz ten mecz będzie przebiegał w takiej normalnej atmosferze i wszystko rozstrzygnie się na torze, a nie będzie takich właśnie dziwnych sytuacji.
Początek niedzielnego spotkania o 16:00, spotkanie rewanżowe w Rzeszowie zaplanowano na 21 września. Około 700 sportowców podopiecznych placówek dla niepełnosprawnych intelektualnie wzięło udział w 16. Podkarpackiej Olimpiadzie dla osób niepełnosprawnych. Uczestnicy mogli spróbować swoich sił w 7 konkurencjach, m.in. w skoku w dal, rzucie piłką lekarską, minikoszu czy sztafecie 4 razy 20 metrów.
Najbardziej mi się podobała biegi na tamte biegi, no i te koszyczki.
No mi się to bardzo się tu podoba, bo tu jest można różne zawody są, można różne trenować.
Wszystkie konkurencje podobają mi się.
Jestem już tu drugi raz.
Uczestnicy olimpiady zmagali się jednak nie tylko z rywalami, ale przede wszystkim z własnymi słabościami i ograniczeniami.
Są to konkurencje proste, dające od razu satysfakcję i każdy z uczestników od razu jest mistrzem, albowiem tak jak w każdym zawodach niepełnosprawnych przezwyciężył swoje bariery ruchowe i psychiczne.
W tych zawodach nie liczyły się wyniki ani rekordy. Ważny był sam udział, dlatego wszyscy uczestnicy dostali złote medale.
Każdy jest zwycięzcą, taka jest idea tego spotkania i cieszymy się, że do tego zwycięstwa tylu chce przybywać i cieszą się, że mogą tutaj co roku być.
Kolejna edycja Podkarpackiej Olimpiady dla osób niepełnosprawnych już za rok.